I dzisiaj chciałbym opowiedzieć moją personalną historię, może to kogoś zainteresuje, w jaki sposób zacząłem i dlaczego skończyłem. Także jedziemy. Żeby zrozumieć w ogóle, dlaczego zacząłem jeździć na Uberze, to muszę wprowadzić trochę kontekstu. Ja byłem taką osobą, która podjęła bardzo oryginalne decyzje i wiele rzeczy w życiu rzuciłem. Rzuciłem studia, rzuciłem jakąś tam robotę, pojechałem za granicę, tam chciałem zrobić karierę, to też rzuciłem, później pojechałem gdzie indziej, więc starałem się moje życie zawsze złożyć z takich różnych ciekawych elementów. I zawsze z tyłu głowy, odkąd zacząłem pracować w sprzedaży, kiedyś, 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 to zawsze miałem takie myślenie biznesowe. Marzyło mi się zawsze, żeby mieć swój biznes, ale kiedyś biznes kojarzył mi się z czymś takim, że produkujesz na przykład dżem i ten dżem później sprzedajesz na dużą skalę i zarabiasz miliony złotych. Okej, nie miałem czegoś takiego, nie miałem żadnego produktu do sprzedaży, więc ten pomysł biznesu był gdzieś tam zawsze w tle. I moje życie tak się ułożyło, że wróciłem z pracy za granicą z gotówką odłożoną na kilka miesięcy, chciałem zrobić jakiś super wielki projekt, ale jakoś tak wszystko to się potoczyło, że wydałem tą kasę i, za- i zostałem z ręką w nocniku. Obejrzyj całe wideo na YouTubie Chłop, co rozwiązał taksi, albo wejdź na stronę chłop kropka co.